Rudolf Hess był blisko związany z Adolfem Hitlerem niemal od samego początku ich wspólnej działalności politycznej. Obaj służyli w tym samym pułku podczas I wojny światowej. Razem stawiali pierwsze kroki w polityce narodowo-socjalistycznej i wspólnie uczestniczyli w nieudanym puczu monachijskim, który zakończył się ich aresztowaniem i osadzeniem w więzieniu w Landsbergu. To właśnie w tych murach ich relacja się umocniła, a Hess skrupulatnie zapisywał dyktowany przez Hitlera manifest ideologiczny, który później stał się znany jako Mein Kampf. W kolejnych latach Hess szybko piął się po szczeblach władzy, zostając zastępcą Führera i jednym z najważniejszych ludzi w III Rzeszy. Jednak jego kariera nagle się załamała w 1941 roku, kiedy to Hess w tajemnicy wsiadł na pokład Messerschmitta Bf-110 i samotnie poleciał do Wielkiej Brytanii. Ten nieoczekiwany i niezrozumiały dla wielu lot zmienił jego los na zawsze. Hess stał się postacią owianą tajemnicą i jednocześnie jednym z ostatnich nazistowskich dygnitarzy, który odbywał karę w alianckim więzieniu po wojnie. Jego proces oraz motywy tego lotu do dziś budzą liczne pytania i spekulacje. 10 maja 1941 roku Rudolf Hess wylądował na szkockiej ziemi, co natychmiast obróciło jego świat do góry nogami. Został aresztowany i umieszczony w brytyjskim więzieniu, gdzie spędził resztę wojny. Oficjalnie w Berlinie nikt nie wiedział o jego misji, która z perspektywy Hessa miała być śmiałą próbą pokojowego porozumienia z Wielką Brytanią. W jego wyobrażeniu takie porozumienie pozwoliłoby niemieckiej armii skoncentrować się na walce ze Związkiem Radzieckim. Zamiast tego Hess doświadczył upokorzenia i izolacji. Został zamknięty w londyńskiej Tower, a następnie przewożony do innych więzień, w tym do szpitala wojskowego. W Niemczech natychmiast rozpuszczono plotkę, że Hess stracił zmysły, a jego misja zakończyła się całkowitą klęską i milczeniem. Odcięty od świata, Hess przegapił najważniejsze wydarzenia wojny. Niemiecko-radziecki konflikt, powstanie obozów zagłady, klęski Wehrmachtu pod Stalingradem, powstanie warszawskie czy marsz Armii Czerwonej na Berlin. Mimo to nie był tylko biernym obserwatorem. Wcześniej uczestniczył w budowaniu nazistowskiego systemu terroru, który umożliwił prześladowania i mordy na przeciwnikach politycznych. Zdobycie Berlina w 1945 roku zakończyło tysiącletnią historię III Rzeszy, a jej przywódcy stanęli przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym w Norymberdze.
Przyszedł czas, aby przypomnieć światu o Rudolfie Hessie i osądzić go za jego rolę w reżimie nazistowskim. Sam Hess uważał, że koniec wojny przyniesie mu wolność, jednak jego zdrowie fizyczne i psychiczne zostały poważnie nadszarpnięte przez lata izolacji i stresu. Wpadł w świat fantazji, przekonując siebie i innych, że cierpi na amnezję i że wszyscy chcą go otruć. Po przetransportowaniu do Niemiec Hess był przekonany, że jego uwięzienie to tylko pozorna procedura, a alianci planują uczynić go kanclerzem IV Rzeszy. Do końca wierzył, że jego lot do Wielkiej Brytanii zostanie zrozumiany i doceniony. W tamtym czasie miał nawet powiedzieć, że nie minie 10 lat, a Wielka Brytania przyzna mu rację we wszystkim, co mówi o komunizmie, który stanie się jej wrogiem. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna. Zamiast rehabilitacji politycznej, Hess stanął przed sądem jako oskarżony o zbrodnie wojenne i przeciwko pokojowi. Proces Hessa rozpoczął się 20 listopada 1945 roku w Norymberdze, w Pałacu Sprawiedliwości, który był jednym z niewielu budynków ocalałych po wojnie. Zbrodniarze wojenni byli więzieni w surowych warunkach. Cele były małe, zintegrowane z łóżkiem i biurkiem, bez mebli nocnych. Światło było niemal przez całą dobę włączone, a sen przerywały niespodziewane rewizje. To miało zapobiec samobójstwom. Więźniowie musieli spać twarzą do drzwi z rękami na kocu, co było kolejnym elementem kontroli. Na początku więźniowie byli oburzeni tymi regułami, ale wkrótce musieli się podporządkować. Hess zachowywał się bardzo dziwnie, powtarzając, że wszyscy chcą go otruć i nawet wymieniał się jedzeniem z personelem więziennym. Francuski prokurator Edgar Ford opisał go jako pogrążonego w stanie zadumy, przeplatającym się z otępieniem. Gdy strażnik przyniósł mu banknot z podpisami innych więźniów, Hess zgodził się go wziąć, ale po chwili rozerwał go na kawałki, mówiąc, że niemieckie autografy są zbyt cenne. Wszyscy niemieccy dygnitarze byli poddani badaniom psychiatrycznym, w tym testom inteligencji prowadzonym przez psychiatra Gustawa Gilberta. Większość z nich uzyskała wysokie wyniki, na przykład Hjalmar Schacht zdobył 143 punkty, Hermann Göring i Rudolf Diels po 138 punktów, Hans Frank 130. Hess uzyskał tylko 120 punktów, co było wynikiem umiarkowanym, a Juliusz Streicher, uważany za idiotę, zaledwie 106.
Podczas testu Rorschacha Hess albo nie odpowiadał na pytania, albo widział tylko martwe obiekty, co sugerowało brak empatii i ograniczone postrzeganie rzeczywistości. Filmowa dokumentacja procesu pozwalała dokładnie obserwować zachowanie poszczególnych oskarżonych. Hess często zdawał się nie interesować tym, co działo się na sali. Czytał książki lub rozglądał się po sali, czasem kołysał się na krześle jak dziecko. Innym razem śledził wzrokiem szczegóły sali, jakby szukał znajomej twarzy w tłumie. Jego dziwne zachowanie wynikało z tego, że postanowił udawać wariata, twierdząc, że stracił pamięć i nie pamięta niczego z przeszłości. Gdy pokazywano mu nagrania z jego udziałem, zasłaniał się amnezją, choć jego ręce zdradzały nerwowość. Hess zaprzeczał znajomości wielu osób z nazistowskiego otoczenia, w tym sekretarek, współpracowników i kolegów partyjnych. Udawał, że nie zna takich postaci jak Albert Speer, Hans Frank czy Hermann Göring. Jednak psychologowie orzekli, że Hess jest w pełni poczytalny, a amnezja jest wymysłem i symulacją z jego strony. Psychiatra Douglas Kelly zauważył, że Hess tak długo udawał amnezję, że sam w końcu w nią uwierzył, choć jego kondycja psychiczna była poważnie naruszona. Sam Kelly pisał, że jeśli ulica symbolizuje zdrowie psychiczne, a chodnik szaleństwo, to Hess najwięcej czasu spędzał na krawężniku. Zaproponowano Hessowi terapię narkotyczną, jednak była ona zbyt ryzykowna i sędzia Robert Jackson odrzucił tę opcję. Pierwsze dni procesu nie przyniosły poprawy. Hess zachowywał się jak wariat, kołysał się, śmiał, był niespokojny. Jego zachowanie było trudne do interpretacji i nie przypominało gorliwego nazisty sprzed 1941 roku. Zmiana nastąpiła 9 dni później, kiedy oskarżyciele pokazali film z obozów koncentracyjnych wyzwolonych przez Amerykanów. Stosy trupów, krematoria i wynędzniali więźniowie. To nagranie wstrząsnęło wszystkimi, w tym nawet Göringiem. Hess nie przerywał wpatrywania się w ekran, a po zakończeniu prezentacji zaczął krzyczeć, że nie wierzy w to, co widzi. Uspokoił go dopiero Göring. Następnego dnia sąd rozpatrywał kwestię amnezji Hessa.
Po 2 godzinach notowania Hess wstał i oświadczył, że jego pamięć zaczyna się odtwarzać. Przyznał, że symulował utratę pamięci dla celów taktycznych, ale jego zdolność koncentracji była wystarczająca, by uczestniczyć w procesie i bronić się. Podkreślił, że ponosi pełną odpowiedzialność za wszystko, co zrobił, i podpisał. W tej chwili na sali zapadła głęboka cisza, którą przerwał dopiero śmiech audytorium. Obrońca Hessa był zaskoczony i bezradny, gdyż nie był świadomy takiego obrotu sprawy. Hess był dumny, że udało mu się wszystkich oszukać. Okazało się, że nie miał amnezji i pamiętał wszystko bardzo dobrze, choć można było to traktować także jako oznakę jego psychicznej niestabilności. W kolejnych dniach procesu, 11 grudnia 1945 roku, pokazano film przedstawiający niemieckich dygnitarzy w pełnej krasie w czasie wojny, co wywołało u oskarżonych silne emocje. Hess i pozostali oskarżeni wyglądali na zahipnotyzowanych, wpatrując się w obraz dawnej potęgi nazistowskiej. Hermann Göring wykazał się wyjątkową butą, twierdząc z sarkazmem, że po takim seansie prokurator Jackson powinien dołączyć do partii nazistowskiej. Zachowanie Hessa pozostawało niejednoznaczne. Mimo publicznych wystąpień nie przyznawał się do winy. Odrzucał oskarżenia pod swoim własnym adresem i pod adresem Hitlera, nie przyjmując do wiadomości zarzutów zbrodni wojennych i przeciwko ludzkości. Podczas omawiania polityki terroru w okupowanej Polsce Hess z oburzeniem pytał, czy Führer w ogóle wiedział o tych działaniach. Hans Frank, generalny gubernator, odpowiedział agresywnie, że nie tylko wiedział, ale był ich pomysłodawcą. Hess nawet w prywatnych rozmowach z Gustawem Gilbertem próbował usprawiedliwiać Hitlera, mówiąc, że w każdym geniuszu drzemie demon i nie można go potępiać. Twierdził, że przynajmniej próbował zrobić coś, by zakończyć wojnę, co porównał do swojego lotu z 1941 roku. Na początku 1946 roku sprawa Hessa znalazła się w centrum uwagi Trybunału, który chciał wykazać jego udział w zbrodniach III Rzeszy. Hess był jednym z twórców rasistowskiej ideologii, współtworzył ustawy norymberskie, brał udział w nazifikacji uniwersytetów i kościołów oraz rozszerzeniu prawa na Austrię i Czechosłowację.
Ponadto zezwolił na brutalne metody działania w okupowanej Polsce, choć na początku procesu twierdził, że się nimi nie znał. Jego lot z 1941 roku nie został uznany za okoliczność łagodzącą. Sąd uznał lot Hessa za prowokację i operację dywersyjną wymierzoną w Związek Radziecki, który niemal natychmiast został zaatakowany przez Niemcy. Gest ten oceniono jako szaleństwo, które skazane było na niepowodzenie. Współoskarżeni, zwłaszcza Hermann Göring, wyśmiewali Hessa, nazywając jego lot bezsensownym i głupim. Hess nie miał nic do powiedzenia poza bezradnym uśmiechem. W trakcie procesu pojawiła się jednak kwestia, która poruszyła fundamenty moralne całego postępowania i miała związek z historią Polski. Pierwszy obrońca Hessa złamał nogę i wycofał się z procesu, najprawdopodobniej zmęczony oszustwami klienta. Jego miejsce zajął dr Alfred Seidel, prawnik o sympatiach narodowo-socjalistycznych, który postanowił bronić Hessa ze wszystkich sił. Trudność polegała na tym, że Hess wycofał się z życia politycznego już w 1941 roku, co utrudniało oskarżenie go o zbrodnie wojenne czy zbrodnie przeciwko ludzkości. Pewnego dnia Seidel usłyszał przypadkowo rozmowę między Hermannem Göringiem a Joachimem von Ribbentropem dotyczącą paktu o nieagresji między III Rzeszą a Związkiem Radzieckim oraz tajnego protokołu dzielącego Polskę na strefy wpływów. Dla Seidla było to wstrząsające świadectwo cynizmu i zbrodniczej współpracy obu totalitarnych systemów. Jeden z sygnatariuszy paktu siedział na ławie oskarżonych, podczas gdy drugi bezwstydnie grał rolę obrońcy pokoju. Tajny protokół był wówczas nieznany i Seidle planował wykorzystać te informacje do rozszerzenia listy oskarżonych o przedstawicieli Związku Radzieckiego. Jednak do realizacji tego planu potrzebował autentycznego dokumentu, który w zniszczonych Niemczech był trudny do zdobycia. Fryderyk Gauss, podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, który pracował przy redakcji traktatu, poinformował Seidla, że Amerykanie przejęli archiwum w Berlinie z mikrofilmami zawierającymi pełną treść paktu. Jednak początkowo Seidle nie otrzymywał wsparcia ze strony Amerykanów.
Niespodziewanie amerykański oficer przekazał mu rękopis traktatu, który jednak nie posiadał podpisów ani pieczęci, co poważnie podważało jego wiarygodność. Ofiara tego oficera pozostała tajemnicą. Gau zobowiązał się potwierdzić autentyczność dokumentu pod przysięgą, a Zajdle postanowił zażądać przesłuchania Wiaczesława Mołotowa, jednego z sygnatariuszy paktu. Jego próba jednak zakończyła się niepowodzeniem. Dokument był kwestionowany, a Rosjanie bronili swojego stanowiska. Nie udało się powołać Mołotowa na świadka, a Zajdle musiał zrezygnować z dalszych działań. Związek Radziecki wyszedł z całej sytuacji obronną ręką, a Hess i państwa Europy Środkowo-Wschodniej na kolejne dekady znalazły się za żelazną kurtyną. Obrona Hessa zakończyła się fiaskiem, a los oskarżonego był przesądzony. W trakcie procesu 31 sierpnia 1946 roku Hess wygłosił słowa, które dobrze oddają jego przekonania. Przez wiele lat żyłem pod władzą najgenialniejszego człowieka w historii mojego narodu. Nie chciałbym tego czasu wykreślić z życia. Jestem szczęśliwy, że wypełniłem swój obowiązek jako Niemiec i narodowy socjalista, wierny Führerowi. Niczego nie żałuję. Gdybym mógł zacząć od nowa, postąpiłbym tak samo, nawet wiedząc, że czeka mnie śmierć. Na zarzucane mu zbrodnie Hess odpowiedział chórem z innymi oskarżonymi, krzycząc nicht schuldig, czyli niewinny. Ostatecznie skazano go tylko za 2 z 4 punktów aktu oskarżenia, za zbrodnie przeciwko pokojowi i podżeganie do wojny. Oczywiście oczyścił go z zarzutów dotyczących zbrodni wojennych oraz zbrodni przeciwko ludzkości. Przed ogłoszeniem wyroku pozwolono oskarżonym spotkać się z rodziną, jednak Hess odmówił, chcąc samotnie zmierzyć się z wyrokiem. 1 października 1940 roku zapadł wyrok. Dożywotnie więzienie. Dla wielu było to zaskoczenie, ponieważ Francuzi proponowali wyrok 10 lat, a Rosjanie domagali się kary śmierci. Hess został więc skazany na karę dożywocia, ale nie otrzymał najwyższej kary. Po ogłoszeniu wyroku zdjął słuchawki i rozglądał się po sali, jakby oceniając reakcję obecnych. W liście do żony napisał, że wyrok go nie obchodzi, choć spodziewał się kary śmierci. Rudolf Hess spędził resztę życia w więzieniu Spandau, gdzie przez wiele lat był jedynym więźniem i ostatnim żywym świadkiem zbrodniczej działalności Hitlera.
Jego powojenne losy są tematem osobnego materiału, ale historia Hessa pozostaje fascynującym studium skomplikowanej osobowości jednego z najważniejszych nazistowskich dygnitarzy, którego decyzja o locie do Wielkiej Brytanii odmieniła jego życie i pozostawiła wiele nierozwiązanych tajemnic. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnych odcinków.